Witam Was, moi kochani. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować tak zwany krótki przegląd tygodniowy astrologiczny od 20, właściwie zachodzący w tygodniu 27 maj do 2 czerwca. Jednak wybrałem spośród licznych aspektów oczywiście występujących w tym czasie trzy najważniejsze, które według mnie będą miały wpływ na Wasze życie. Oczywiście, moi drodzy, astrologia wnika głęboko w naszą rzeczywistość, ruchy planet, aspekty planet, ten taniec planet na niebie jest fascynujący i tutaj jakby można powiedzieć, taki astrolog musi wybrać to, co jest najważniejsze. Z tego powodu, że tranzytów, ruchów planet, wzajemnych relacji jest taka duża ilość, iż tylko, można powiedzieć, intuicyjnie możemy wyczuć to, co ma w tym czasie miejsce, to, co w tym czasie będzie miało właściwie miejsce, będzie mogło zostać przez Was odpowiednio rozpoznane i zgodnie z tymi znakami będziecie mogli podejmować odpowiednie decyzje zgodne ze swoim, można powiedzieć, światopoglądem, ale też stanem tego, co chcecie osiągnąć, co chcecie od życia dostać, co chcecie w życiu zyskać. Więc, moi drodzy, jeżeli patrząc na przegląd całego tygodnia, wybrałem, jak już powiedziałem, trzy aspekty, które zaczynamy, właściwie z których pierwszy będzie Merkury w sekstylu do Saturna. Zaczniemy od sekstylu. Co to jest sekstyl? Oczywiście, moi drodzy, sekstyl jest to pozytywny aspekt, który łączy dwa ciała niebieskie, dwie planety w tym przypadku, moi kochani, Merkurego, oczywiście planetę komunikacji, planetę myślenia, planetę intelektu oraz wymiany wiedzy, taką planetę światłości, taką planetę, która jest według mnie pozytywna, ale jest to też planeta handlu, można powiedzieć takiego sprzedaży, w ogóle ogólnego światowego handlowania. I kiedy mamy, i do tego, jak już powiedziałem, mamy tutaj sekstyl, pozytywny aspekt, czyli planeta jedna, czyli ten Merkury w sekstylu, czyli pozytywnie współpracuje. Planety wymieniają się energią z planetą Saturn oczywiście, czyli planetą, która symbolizuje, moi drodzy, strukturę, symbolizuje odpowiedzialność oraz pewnego rodzaju dyscyplinę w naszym życiu. Jeżeli te dwie planety zaczynają ze sobą współpracować w 10. domu horoskopowym, moi drodzy, w domu, który jest odpowiedzialny za naszą karierę, za naszą reputację, no to w tym przypadku możemy się spodziewać bardzo szczególnych, bardzo specyficznych oddziaływań na nasze życie. Moi drodzy, ten aspekt, ta figura astrologiczna wpływa na nasze życie w poprawie klarowności naszego myślenia, moi kochani. Ale, moi drodzy, też i efektywnemu planowaniu naszej kariery, naszego poczucia jakby można powiedzieć, naszego poczucia zdobywania coraz wyższych stanowisk zawodowych, ale też jeżeli chodzi o taką karierę polityczną, karierę społeczną. Merkury w sekstylu do Saturna, moi drodzy, będzie na pewno sprzyjał Wam w podejmowaniu długoterminowych planów związanych z dziesiątym domem, czyli właśnie z rozwojem zawodowym, kariery, też publicznym, też bycia na tym, moi drodzy, piedestale. Również ten aspekt, moi kochani, wspomoże, wzmoży w nas wszystkich oczywiście, takie poczucie większej jasności w komunikacji oraz wymianie informacji w sposób taki bardziej stabilny. I po prostu wszelkiego rodzaju sprawy, trudne aspekty, jeżeli chodzi o wiedzę, jeżeli chodzi o intelekt, zostaną przez nas w tym momencie lepiej zrozumiane, ale także, moi kochani, lepiej podejdziecie do zrozumienia własnych zadań zawodowych. Także zobaczcie, tutaj ten dziesięciodomowy, można powiedzieć, aspekt sekstylu Merkurego do Saturna wspomoże nas bardzo zawodowo, szczególnie w długoterminowym zakresie. A dlaczego mówię o dziesiątym domu? Ponieważ w dziesiątym domu jest Saturn, moi drodzy, a Saturn w dziesiątym domu, Saturn jest planetą oczywiście maleficzną, trudną, ale tu jest pozytywny aspekt, więc nie bierzemy pod uwagę jego maleficznej, trudnej natury, ale mówimy właśnie o stabilności i takiemu głębszemu zrozumieniu podstaw zaistnienia pewnego rodzaju, można powiedzieć, informacji, jakie otrzymujemy od życia, od czasu teraźniejszego. Następnym, moi kochani, takim według mnie ważnym w tym tygodniu, taką figurą astrologiczną w tym tańcu całego planet, w tym tańcu planet mamy Merkury, znów Merkury, tą planeta komunikacji, planeta, moi kochani, planeta wymiany informacji będzie w koniunkcji z Uranem. Dokładnie to się odbędzie, moi drodzy, 31 maja o godzinie 7:53. I tutaj mamy, moi drodzy, znowu Merkurego, który, jak już wiecie, przed chwilą wam powiedziałem, planeta myślenia, planeta komunikacji, jeżeli wejdzie w koniunkcję, czyli znowu pozytywny aspekt bardzo ścisłej współpracy z Uranem. Uran, planeta innowacji, moi kochani. Planeta, która wprowadza do naszego życia rewolucję. Planeta, która mówi o wprowadzaniu też nowej technologii, tak, często. Ale tutaj chodzi nam głównie o innowacje i zmiana starych struktur. I teraz, kiedy Merkury jest w koniunkcji, w pozytywnym aspekcie, moi kochani, w 11 domu horoskopowym, w domu odpowiedzialnym, moi drodzy, za przyjaźń, za grupy społeczne, za nasze podejście do kolegów, koleżanek, do spraw humanitarnych, do spraw działania w naszych różnego rodzaju grupach pomocowych, grupach społecznych. Moi drodzy, również, moi kochani, jest to dom przyszłości, dom marzeń, dom 11. I kiedy ten Merkury w tej koniunkcji z tym Uranem Jakby można powiedzieć, uściśli swoje działanie. Możecie liczyć właściwie, tak szczerze mówiąc, na nagłe przebłyski geniuszu oraz nowych pomysłów, które się wykreują w waszych głowach, w waszych umysłach, moi kochani. Bardzo dobry dzień, moi kochani, dobry czas, kiedy jest ta koniunkcja tego Merkurego. To długo nie potrwa, moi kochani, na to, abyście zrozumiały inaczej albo z innej perspektywy, czy zrozumieli cele społeczne, jakimi chcecie zostać poddane, jakie planujecie w swoim życiu, moi drodzy, ale także wasze, moi kochani, takie, można powiedzieć, innowacyjne myślenie będzie przeżywało renesans, będzie przeżywało taką światłość, która pozwoli na szerszą perspektywę spoglądania na niektóre trudne sprawy, które do tej pory były przez was, moi kochani, niezrozumiałe. Także, moi drodzy, bardzo fajny dzień na nowe pomysły, na innowacje, na wprowadzanie nowych technologii, ale też nowych toków myślenia w waszym życiu, moi drodzy. Również jeżeli macie jakieś projekty społeczne do zrealizowania, jeżeli jesteście osobami, które lubią społecznie działać, to też fajny czas na tego rodzaju działania. No i trzeci aspekt astrologiczny, trzecia figura, moi drodzy, w tym tańcu planet mamy Marsa w koniunkcji z Eris. No tutaj to się odbędzie 2 czerwca, oczywiście 2024 roku o 23:17 ten aspekt nam się tak uściśli. Tu mamy koniunkcję, znowu bardzo mocna współpraca, wymiana wzajemnego rezonansu, wymiana wzajemnej energii i tu możemy być poddani pewnego rodzaju bardzo mocnym, bardzo silnym czynnikom, moi drodzy, z tego powodu, że Mars, planeta walki oczywiście, planeta buntu pewnego, planeta wyzwań, które się kreują w naszym życiu, będzie w koniunkcji, moi drodzy, w drugim domu horoskopowym, czyli mówiącym o naszym stanu posiadania z Eris, moi kochani, czyli z taką planetoidą, która jest bardzo, można powiedzieć, zaciekła w dążeniu do celu i czasami w niezbyt pozytywnym stosunku. Eris to jest, moi drodzy, pamiętajcie, siostra bliźniacza Marsa, czyli to jest wojowniczka. Ona lubi wzniecać konflikty, ona lubi, moi drodzy, zmieniać pewnego rodzaju zasady na niezbyt takie przyjazne. Ale przy pozytywnym aspekcie, czyli przy koniunkcji Marsa z Eris, możecie liczyć, moi kochani, na zwiększoną motywację do walki w określonych celach, które chcecie osiągnąć od życia. Od życia, tak. To chodzi też o walkę, o powiększenie waszych zasobów, zasobów też takich fizycznych, zasobów finansowych, ale też, bo mamy drugi dom horoskopowy, czyli to, co posiadamy, powiększenie naszego majątku, powiększenie stanu posiadania, ale też ogólnej wartości. I ja bym powiedział, że nie tylko wartości finansowej, majątkowej, ale też wartości duchowej. Tak, być może tutaj odbiegam od pewnego rodzaju kanonów o takiej astrologii klasycznej, jednak uważam, że w tym przypadku też może być to powiększenie pewnego rodzaju takiej wewnętrznej zaciekłości, wewnętrznego takiego buntu i chęci zdobycia więcej, moi drodzy, tego, co się do tej pory dostało. Dlatego ten moment, ten czas od 2 czerwca, moi kochani, będzie sprzyjał właśnie na podjęcie takich nowych, skoncentrowanych działań, moi drodzy, i wyzwań w celu poprawy, moi drodzy, waszej sytuacji finansowej, ale również zrealizowaniu nowych wyzwań, projektów, innowacji, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, które będą wymagały właśnie od Was determinacji oraz odwagi w planowaniu tego rodzaju przyszłości. Więc tutaj, moi drodzy, ta siła na przezwyciężenia pewnego rodzaju problemów, jakie Was indywidualnie dotyczą, będzie o wiele bardziej dla Was pozytywna i będziecie bardziej skuteczni w swoim działaniu, jeżeli chodzi o kwestię powiększenia swojego stanu posiadania. Tutaj będzie ta zaciekłość tych dwóch, można powiedzieć, tej asteroidy i Marsa, tak? Ale moi kochani, pamiętajcie, że też mamy tutaj, w astrologii jest też oddziaływanie społeczne i tutaj jeszcze przy tym aspekcie koniunkcji Marsa do Eris, jakby można powiedzieć, odniosę się do spraw społecznych, bo to jest bardzo trudny czas, moi drodzy, który może intensywnie wpływać na sprawy nasze społeczne, sprawy, które mogą generować niestety, moi kochani, ale ogólnoświatowe, międzypaństwowe pewnego rodzaju konflikty związane z zasobami między państwami, ale także wartościami społecznymi. To nie jest dobry czas na pokój, to nie jest dobry czas na dogadywanie się. Kraje, społeczeństwa będą rywalizowały o pewnego rodzaju, moi kochani, o pewnego rodzaju chęć uzyskania większej ilości zasobów na swoją korzyść. Dlatego, moi drodzy, społeczeństwa w tym czasie będą, społeczeństwa, czyli też państwa będą bardzo skłonne do buntu, pewnego rodzaju pokazywania swoich jakby nowych żądań, nowego rodzaju takiej chęci zabrania komuś albo przekazania na swoją korzyść pewnych nawet wartości fizycznych, wartości ekonomicznych. Także tutaj można powiedzieć, to jest taka energia, która może wzburzyć, może wzniecić pewnego rodzaju rewolucję, z której jedni będą chcieli komuś coś zabrać, a drudzy będą chcieli walczyć o sprawiedliwość. Więc, moi kochani, dlatego ja bym powiedział, że określone ruchy społeczne, określone działania państw mogą być bardzo w tym czasie niestabilne i tutaj ja bym powiedział, że jest taki moment, który według mnie budzi niepokój. I mam tylko nadzieję, że ta koniunkcja, czyli pozytywny aspekt, a nie kwadratura, tylko koniunkcja, czyli ten aspekt o współpracy i tak dalej, o współpracy, przyjaźni i tak dalej, może te dwa takie, można powiedzieć, te dwie, tego Marsa i tą Eris przekształcić w ciała niebieskie, które będą współpracowały na zasadzie jakby walki o równouprawnienie i równy podział dóbr. No tylko nadzieja właśnie jest w tej koniunkcji, bo jeżeli byśmy patrzyli na te planety jako działanie bez tej pozytywnego aspektu koniunkcji, no to wygląda to nieciekawie. Jednak mam nadzieję, że ta koniunkcja sprawi, iż to raczej ta negatywna energia przekształci się w coś pozytywnego i współpracę na zasadzie równego podziału tego, co możemy dostać. Także moi kochani, tak to wygląda, jeżeli chodzi według mnie, te trzy aspekty omówiłem, według mnie najważniejsze i tutaj miejcie na uwadze, jeżeli chodzi o punkt astrologiczny, od punktu widzenia astrologicznego ten nadchodzący tydzień, jak on po prostu według mnie będzie wyglądał. Czyli mamy właściwie w grze bardzo mocnego, bardzo silnego Merkurego, który tutaj dużo nam miesza. Mamy też Marsa i mamy też Saturna, dwa malefiki. No więc, moi kochani, no i Eris, no siostra Marsa, dosyć wojownicza, dosyć zaciekła, dosyć taka buntowniczka. Więc tutaj, moi drodzy, raczej szykuje się indywidualnie w miarę pozytywny tydzień, ale społecznie od 2 czerwca może być lekko gorzej, o ile ta koniunkcja odpowiednio nie wykreuje pozytywnej energii. Dobra, moi kochani, dziękuję, że ze mną jesteście. Pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Oczywiście, moi kochani, pamiętajcie, że robię też predykcje, pomoc, porady indywidualne z kart Tarota, z kart cygańskich, z kart Kipera, z kart Lenormand oraz wykonuję horoskopy astrologiczne, oczywiście Radix urodzeniowe, horoskopy horarne, czyli na określone pytaniowe, elekcyjne na daty, określenie najlepszych dat na różne wydarzenia, umowy, zakupy, śluby, zaręczyny, oświadczyny itd., itd. Wszelkie ważne kwestie, zakupy na przykład samochodu, kiedy, w jakim okresie najlepiej sobie kupić i tak dalej, a potem sobie horarnym dobrać, czy ten samochód akurat, który sobie wybrałyście, na przykład, tak przykładowo mówię, będzie fajny, będzie działał, czy sprzedawca jest uczciwy. Horoskopy oczywiście prognostyczne, no do 5 lat, tak szczerze mówiąc, to jest taki optymalny okres, gdzie możemy tak logicznie coś sobie prognozować, moi kochani. No i horoskopy też partnerskie i kontaktowe. Dziękuję, że ze mną jesteście, moi kochani. Zapraszam do horoskopów z kart Tarota tygodniowych, do horoskopów miesięcznych. Pod filmem macie linki do mojego kanału i tam zapraszam cały czas do oglądania. Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia. Pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć, moi kochani.